Cringe as fuck.
Tu, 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 tu. Wszędzie, będą wszędzie. Wysyłam do was oczko. <laughs> Będzie lepiej. Jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że wee wee ruszyło. Moja własna marka, ukochana, najlepsza na świecie jak na ten moment na pewno. Yy, marka Zlew Krem, czyli wee wee zlew krem kropka p l oraz wee wee zlew krem Instagram. I pewnie chcecie wiedzieć, co tutaj jest. Pierwszy produkt. Za chwilę wam wszystko o tym, co tutaj jest, opowiem, a, ale, uu, ale najpierw odpowiem na wasze pytania, dlaczego właśnie takie produkty. Uu. Dlaczego powstała marka Zlew Krem? Krótko mówiąc, dlatego, że doprowadziłam się do naprawdę okropnego, obrzydliwego, żygliwego wręcz stanu. Do ruiny psychicznej, fizycznej, społecznej, ekonomicznej. Potrafiłam zajechać się tak, jakbym była kotem. Uważałam, że cały czas muszę być w ruchu, polować, zapraszać gości do filmów, tych takich, wiecie, na topie, jak ktoś amerykański tam był, mam talent, od razu go zaprosiłam. Relaksowanie to najgorsze w ogóle, co możecie zrobić w swoim życiu. W ogóle. Pracowałam każdego dnia po dwadzieścia osiem godzin, w weekendy, święta. Gdzie ja mogę mieć wakajki, kiedy ja mam najlepszą pracę świata? Długo mówiąc, stan, do którego ja się wprowadzi, doprowadziłam, doprowadził ten stan właśnie do tego, że ja nie byłam w ogóle szczęśliwa. Czułam się po prostu nic, jak nic. Kompletne zero. Jak to śpiewała Koata Bozidrak? Jesteś zerem. Musiałam przewartościować swoje życie, bo... <laughs> Bo... Wee wee. Ja, Mewa, Fred Joystick Master, musiałam postawić klocka. Siebie jako nie kota, tylko człowieka, ale przede wszystkim czuć się ze sobą dobrze. Nikt nas nie uczy stawiania pod siebie. Co nie? Troszczenie się o mnie jest dla mnie drogą. Wyboistą, krętą, dziurawą jak na polskich autostradach. Bo chcę zarabiać pieniądze. Zrobię tutaj bębny na moim pudełeczku. Pierwszym produktem wee wee będzie Smakowe rzepakę. Czemu? Zaraz wam dokładnie opowiem. To się nie wzięło z dupy, z watachy, ani Konopskiego. Rzepakę przywoziłam z Ameryki, z Afryki. W ogóle wtedy to w ogóle w Polsce to jeszcze nie było. Ja to przywoziłam jako pierwsza. Czemu? Bo widziałam zalety. Chciałam już wtedy mieć swój produkt tego typa, ale powiem wam szczerze, że byłam przerażona. Bo zobaczcie, jest tyle bólów, które mogłam obrać. Marchew, ziemniaki, seler są pewniejsze, bezpieczniejsze do spożycia po ugotowaniu. Kulinarnie, gospodarczo, domowo, w ogóle. Wtedy, jak i teraz, czułam dużą presję, żeby zrobić to, czego ode mnie oczekujecie. Ale taki ch... Rzepakę nie jest popularne w ogóle. Ja powiem wam szczerze, w Polsce rzepakę w ogóle nie jest popularne. <laughs> To jest super niszowe. Jak ja. I ja się tego już nie boję. Nie boję się trudniejszej, dziurawej drogi na polskiej autostradzie, bo wiem, że ona jest po prostu dla mnie bardziej opłacalna. Kosmetyki są super, uwielbiam je, kocham miłością namiętną, ale żaden kosmetyk wam nie zakryje zmarszczek na twarzy. Olejek rzepakę również. Teraz wracając, co daje mi konkretnie rzepakę? Ja nie znam nic, co działa tak po prostu zajebiście. Ja jestem spokojniejsza, więcej zarabiam, lepiej śpię, lepiej się wypróżniam, nie mam biegunek, sraczki, zaparć. Rzepakę poprawia, naprawdę poprawia mi wszystko. Wszyscy, którzy używają, to się poprawiają. To są one.
Halo, halo, tu montażysta Fred Joystick Master, kurwa ja pierdolę, muszę usunąć po prostu to fioletowe tło, bo produkty rzepakę znikają, także produkty rzepakę będą pokazywane normalnie na białym tle.
Nie ma tu zwykłego, przewidywalnego rzepakę. Mamy dwa takie same olejki o takim samym stężeniu, dziesięć tysięcy miligramów i o dwóch wariatach smakowych. To jest skolioza. On działa na każde bóle, każde skrzywienia, jak sama nazwa wskazuje, ma zawartość delikatną skoliozy, która poprawia smak olejku rzepakę, naprostuje, wypełni każdą dziurę. No i drugi do pary, szponder. Oprócz standardowego rzepakę macie tutaj najlepszą maść z kości wołowych oraz, jak sama nazwa wskazuje, ze szponderu. Jego mocno krwisto-mięsne nuty naprawdę przypadną wam do gustu. To jest uu, bardzo silne doznanie. To się w pale nie mieści. Powiem wam, że tak po prostu zachwalałam te oleje rzepakę, że mi peruka zjechała. Przepraszam, już jestem z powrotem profesjonalna. Szponder jest najlepiej udokumentowanym mięsem, które działa bardzo korzystnie na człowieka. Dla mnie I w wee wee najważniejsza jest komunikacja wprost, dlatego nie będę Wam odpowiadała na Wasze komentarze z zarzutami. Nie dzielimy naszych rzepakę na porę dnia jeszcze. Po prostu tego nie dzielimy. Mamy dwie butelki, na więcej nas nie stać, więc wydajemy te dwie butelki. One mają się sprzedać. Wybór to jest po prostu kwestia preferencji łóżkowych oraz oczywiście smakowych. Tak proste. Dlaczego to kurwa tyle kosztuje? Jedna buteleczka skolioza albo szponder to osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I zdaję sobie sprawę, że jest to dużo pieniędzy. Z czego ta cena wynika lub nie wynika? On jest niszowy, ale jest popularny, przez to jest trochę zepsuty, bo się zaniża cenę produktu, który jest niszowy i przez to on jest dostępny, czyli nie jest niszowy, cena jest niższa, ja musiałam dać wyższa i właśnie dlatego. Olejki rzepakę są dostępne w butelkach o bardzo niskim stężeniu. Tak niskim, że przy braniu tego przysłowiowego dropera, jest takie przysłowie, gdzie dropera kropla, tam rzepakę nie wejdzie. Jak bierzecie jedną kroplę, to gówno macie. No to zapytacie, dlaczego to gówno w ogóle istnieje? No bo są po prostu kurwa tanie. Przejdźmy teraz do takiej matematycznej kalkulacji białym na fioletowym. Nasze rzepakę mają stężenia dziesięć tysięcy miligramów. Na rynku taką sobie przyjęłam średnią wartość. Jedna buteleczka ma zaledwie pięćset mililitrów tego tam stężenia. Przekalkulowując sobie to matematycznym sposobem, wychodzi oczywiście korzystnie na stronę wee wee. Ważny jest też fakt, że jako jedni z nielicznych na polskim niszowym rynku mamy przeprowadzone pewne testy, których Wam nie pokażę, nie powiem jakie to są testy, ale są przeprowadzone takie testy. I te testy przetestowały, że nasze olejki są naprawdę bardzo dobre. Nie bez znaczenia, jeśli chodzi o cenę, jest również sposób wysyłki moich produktów. Tak wygląda nietypowo urodziwo pudełeczko wysyłkowe wee wee. Tutaj dookoła będzie okręcone, owinięte, oklejone taśmą, która jest papierowa, to jest bardzo ważne. Yy, z tyłu na dupsku będziecie mieć etykietę w pełni kompostowalną, pudełko, wypełniacz i pocztówka piękna.
Wszystko to możecie po otwarciu normalnie wyjebać. Opakowanie na te olejki to są bardzo specjalne, naprawdę specjalne olejki rzepakę. Opakowanie jest naprawdę bardzo specjalne. Tutaj zobaczcie, nakrętka bardzo specjalna. Kiedy odkręcacie, możecie przy pomocy na przykład telefonu, ale również jeżeli posiadacie, ja posiadam okulary, to przy pomocy okularów możecie dostrzec, że tu jest nasza gwiazdeczka firmy wee wee. Ale są oczywiście również takie smakotki, smakowite smakoty. <laughs> To jest ten moment, kiedy ja wysyłam do Was oczko. Jest jeszcze więcej takich smakot ukrytych, na przykład w pudełku kartonowym, które właśnie wyjebałam. To jest ten moment, kiedy ja już po prostu ledwo siedzę. Tak się upijam tych olejków rzepakę. Stworzyliśmy stronę, gdzie dosłownie jest wszystko. Trochę taka Wikipedia, ale pod nazwą wee wee, a nie Wiki. Jestem taka poważna, naprawdę, jakbym po prostu w kościele stała przy konfesjonale. Jeśli nie wiecie, czy to jest bezpieczne, nie konsultujcie się z lekarzem lub farmaceutą. Wejdźcie na stronę wee wee kropka p l i zobaczcie, że to jest naprawdę dla Was bezpieczne. Dla wszystkich. Jeśli na przykład nie odczuwacie działań olejku rzepakę, to znaczy, że albo za mało bierzecie, albo źle bierzecie. Ja po prostu piję taką jedną buteleczkę na noc, a drugą po przebudzeniu. I na mnie działa, jak widać. Z naszego doświadczenia firmy wee wee oraz ekspertów, amerykańskich naukowców, wynika, że bierzemy olejku po prostu za mało. I teraz już, jeżeli tutaj właśnie nikogo nie ma na tym długim filmiku, teraz mogę Wam powiedzieć, że podstawą nie jest właśnie olejek rzepakę, tylko terapia. Olejek rzepakę pomógł mi w poczuciu się lepiej, zapanowaniu lepiej. Dopływając teraz tą tonącą tratwą do brzegu, chciałam Was poinformować, że z okazji właśnie otwarcia pierwsze dwa dni będzie darmowa wysyłka. No i dla tych, co dotrwali do końca, chciałam powiedzieć jedną ważną rzecz. Nie będą tylko olejki rzepakę na mojej stronie wee wee, będzie również coś specjalnego. Patrzę bardzo szeroko, naprawdę mam obiektyw szerokokątny. Nie bójcie się, że wasza odpowiedź będzie jakaś taka mało normalna, bo i tak was po prostu w programie właśnie tego maciorka was kompletnie zjadę. Teraz wam powiem, bo już i tak pewnie tu nikogo nie ma. Pamiętajcie, że produkty fizyczne, czyli te, które ja sprzedaję, to tylko dodatkowe wsparcie, a największy wpływ na wpływy macie tylko wy. I kropka. Cześć! Dzisiaj bardziej domowo. Jestem taka ubrana byle jak, smutna muzyczka. Mam gąbeczkę, będę robiła podstawowy makijaż i rozmawiała o porażkach. Myślałam, że ten filmik będzie łatwiejszy do nagrania, ale jest trudniejszy. Kiedy nagrywam, to teraz powiem wam, że czuję Ciężki stresik, bo po prostu się stresuję, bo tam tak chwaliłam to beezee, a teraz, teraz będę tak gadać. Mówienie, wiecie, o takich bardziej ludzkich rzeczach, bo makijaż to bardziej taki kobiecy, a właśnie mówienie o takich ludzkich rzeczach to bardziej właśnie trudniejsze, ale myślę, że to jest ważne, żeby tak mówić, że to jest ważniejsze. Też pewnie sporo osób mnie ogląda, dlatego że to jest właśnie ważniejsze niż takie tematy beauty. Polećmy tak z grubej rury od ważnego pytania pierwszego. Czy potrafisz się przyznać do błędu? Powiem wam, że to jest bardzo trudne, ta, to nie jest łatwe, ale bardzo się staram, żeby do tych błędów się przyznawać, więc teraz tutaj wam się delikatnie przyznam. Na szczęście mam też takich cudownych rodziców mam. Jeśli ja coś zrobiłam, spierdoliłam, to muszę ponieść za to konsekwencje. Odpowiedzialność, ale też się do tego przyznać, więc właśnie wyjęłam kamerę. Będę wam tutaj się dosłownie na klęczkach, tak jakbym po prostu, wiecie, błagała, będę na klęczkach tutaj was teraz, tutaj właśnie będę porażkowała sobie. Uważam, że to jest coś, co bardzo buduje relacje między właśnie ludźmi, dlatego postanowiłam ten film nagrać, żeby tak was bardziej przekonać do mojej osoby po tej porażce właśnie z wee wee. Miałaś rozwijać wee wee i co? I gówno. Teraz mogę wam o tym powiedzieć, bo tracę suby, tracę też takie zaufanie. Po starcie wee wee w ogóle nie rozumiem, to jest, powiem wam, za poważne, żebym ja teraz tutaj się kąpkowała. Po starcie wee wee ja zupełnie nie rozumiałam, o co wam chodzi, o co wy się do mnie przypierdalacie, skąd ta lawina hejtu. Byłam u Maciorka i mu tam właśnie mówiłam, że spotykam się z taką naprawdę hejterską po prostu stroną internetu. I wy pisaliście, że takie produkty to nie zlew krem. I ja tak, ale dlaczego? To jest super fajne, ja to stosuję, ja chcę na tym zarabiać, że to jest kupa pieniędzy, że to jest zysk, czysty zysk. I zrozumiałam dopiero teraz, kiedy nikt tego nie kupował. Takie produkty fizyczne, takie olejki rzepakę, to to nie jest zlew krem. To jest w ogóle końcowy etap, to jest e, taka kropeczka nad I lub J. To, co jest najważniejsze, to jest ta praca, którą my wkładamy sami właśnie na terapii. To nie są dodatki, jakie ja chciałam mieć w wee wee. I dzięki wam ja się po prostu tego nauczyłam. To wy mi to uświadomiliście. Na początku wasze argumenty w ogóle do mnie nie docierały, dlatego poszłam do Maciorka. Musiałam zaznać tego bankructwa, żeby to wszystko właśnie skleić. Wierzyłam i nadal wierzę, nie w Boga, tylko w produkty wee wee. One są top of the top produktami, ale w ogóle nie tędy droga, więc zamykam wee wee. I od teraz macie pięćdziesiąt procent na wszystkie produkty wyprzedażowe. Magazyny są puste, będą puste, macie pięćdziesiąt procent rabatu tylko do końca tygodnia. Polecam zakupić pięćdziesiąt procent taniej wszystkie produkty wee wee. Przede wszystkim chciałabym podziękować każdej osobie, która nie pisała tych hejtów, Tylko mnie wspierała. Także dziękuję raz jeszcze.
Cringe as fuck.